Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo i zapraszam na drugi odcinek serii Zagrajmy w Dungeon Souls z barbarzyńcą. Przechodzimy sobie do 10 poziomu i w tym miejscu również nie byliśmy na YouTubie. Ja już tej lokacji w sumie nie pamiętam, czy ja tutaj byłem. Nie no, byłem. Coś kojarzę, ale oczywiście nie byłem w takim znaczeniu, że wiem, co tu mnie czeka, bo to jest oczywiście wszystko generowane losowo w Dungeon Soulsach. Jezus Maria. Przeciwnicy strzelają, cyklopy, jakieś szlamy strzelające laserem i zabierający mi 1/3 życia. Dobry motyw. <laughs> Ciekawe, co będzie na mnie dalej czekało. Da mi się... O Jezu, o Jezu, o Jezu. No to bolało. No właśnie, myślałem, że na to nie nadepnąłem. Super. Oj. Tutaj, słuchajcie, to już trzeba na tych przeciwników strasznie uważać, nie? Tu już naprawdę nie ma żartów. To taka jedna grupka, jak źle to rozegramy, to nas zabija. I kończymy grę. Okej, no to ja wiem. Z lockpicka ostatnio źle korzystałem, to już sobie też uświadomiłem. To się tak śmiesznie zawsze zrespi, kurde. Dobra, pięknie. No gincie, ilu was tutaj będzie? Bo z lockpicka musimy sobie F po prostu korzystać normalnie. O i fail na przykład jest. I to możemy raz zrobić tam na jakiś czas, nie? A, szanse na odblokowanie wszystkich po prostu skrzynek w danym pomieszczeniu, czyli chyba na danym poziomie. No i na razie mamy cooldown, także sobie tego ponownie nie spróbujemy zrobić. A może to chodzi tylko o te skrzynki, które widzimy. To by miało... O Jezu, o Jezu, cofam się. To by miało większy sens. Cofam się dlatego, że po pierwsze nie mam tej mojej dobrej umiejętności, a po drugie spieprzyłem to, bo źle trafiłem jeszcze skillem. I boję się, że zaraz padnę tam. Dobra, trzeba się w to wbić. Choć tak naprawdę wystarczy tylko aktywować to, no ale ja już bym chciał sobie, wiecie, trochę expa zdobyć za to i kasy, nie? Bo to nie możemy tylko sobie przechodzić tej gry tak normalnie, licząc na to, że jakoś to będzie, tylko musimy też naszą postać jakoś tutaj ulepszyć, bo jak będziemy tak wszystkiego unikać, będziemy robić takiego speedruna, to sobie na bossie nie poradzimy, albo nie poradzimy sobie na jakichś późniejszych przeciwnikach, co nas będą, powiedzmy, na hita brali, nie? 5% magic, ok, 1 movement speed, to znamy i to też znamy, to już było kiedyś. Jak ktoś chce sobie przeczytać, to może cofnąć film i zatrzymać, bo na pewno da sobie radę. Pięknie. Jeszcze to. No i zobaczmy, co jest w skrzynce. W skrzynce jest 3 HP przez każde 5 sekund. Listek jakiś zdobyliśmy sobie. Cudownie. No i możemy kupić albo to, albo to, albo to. Myślę, że lepiej sobie kupić zdecydowanie. W sumie to nic. Jakbym potrzebował, to przyjdę. Co my tutaj mamy? Chodzimy szybciej, ok, po tym krytycznym trafieniu, no i rage'a, no i w sumie możemy... Mamy tak naprawdę $200 w kieszeni w tym momencie, nie? Jeśli o to chodzi. A, aż tak dużo życia nie straciłem, żeby się jakoś od razu posługiwać potionami. Nie czuję takiej zupełnie potrzeby.
Rozumiem, że w tym pomieszczeniu będą tylko te cyklopy takie strzelające i te wkurzające muchy. Okej. No przy okazji było też bardzo, bardzo blisko do levela. Tym razem polecimy sobie w damage. I damy oczywiście standardowo w drugiego skilla, bo on jest naprawdę OP. Naprawdę. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, robię po swojemu. Tak mi jest najwygodniej, najlepiej mi się tak gra, jak robię wszystko po swojemu. Choć jeśli macie jakieś rady, to napiszcie, bo może ja coś robię tak, że będzie mi łatwiej po prostu. O Jezu. Głaz po mnie przejechał, ja sobie nic z tego nie zrobiłem, absolutnie nic. Dobra, bierzemy wszystko i spadamy. Spadamy, bo tutaj za chwilę przyleci ten boss, który nas stąd skutecznie wykurzy. Jesteśmy w katedrze, to już jest który? 12 poziom? Nie jestem pewien, chyba tak, albo 11. 11, 12, coś takiego. Nie jestem do końca pewien, ile tych poziomów jest w Dungeon Soulsach, ale mam nadzieję, że się przekonamy niebawem. Jezu, co to są za jakieś zmutowane muchy? Ile one mogą wytrzymywać? Ej, ale nie nienawidzę tych przeciwników, dlatego że one są takie malutkie, że można je przeoczyć. Pięknie demo, po wszystkich przeszedłeś. Ale już pomijam to, że mi się tam co sekundę będzie regenerowało to życie, więc to nie ma wielkiej straty. No ale sam fakt, jak pięknie to rozegrałem, nie? To aż boli mnie. Dobra. To tutaj, tutaj, no i wszystko wybite. O Jezu! Łącznie ze mną prawie. <laughs> By było za chwilę. No. Silver, okej. Muszę z tego lockpicka korzystać, kurde. Pięknie, tłuczemy. Się może nawet podleczymy trochę, bo czemu by nie? No i cyklopa zabijemy jednym trafieniem. Puścimy sobie głaz, choć to na tym levelu już w sumie to działa bardziej jako dezaktywacja tych pułapek. Fail. Abyśmy sobie złoty otworzyli. Mołotow, 50% szans, że atak stworzy ogień. No i tego mi najbardziej brakowało. Słuchajcie, teraz to jestem tak OP, że naprawdę nikt mi nic nie zrobi, nie? W tym poziomie nie padnę na 100%. Mogę to zagwarantować. Mogę nawet bez skilla wbijać. Choć nie, bo to będzie za długo trwało. No ale widzicie, chyba że mnie kula przejdzie. Do tego mogę... Czy ja właśnie odrzuciłem najlepsze przedmioty, żeby kupić sobie zwykłą, podstawową, słabą miksturę? Bo myślałem, że ona leży na ziemi po prostu, a nie ogarnąłem, że to jest jedyna część z asortymentu tego sprzedawcy w tym sklepiku. No, cudownie, nie? Lepiej być nie mogło. Jest, otworzyłem to, patrzcie. To już... O Jezu, kolejny łuk, 30% krytyka. Cudownie. To już dzięki temu chociaż wiemy, że jedno pomieszczenie to jest jedno pomieszczenie, a nie jeden level jakby. Czyli fajnie to napisali. Możemy sobie z tego korzystać do bólu w sumie. Ciekawe, czy jakbym teraz wrócił w sumie, słuchajcie, czy jakbym wrócił teraz tutaj.
To nie tutaj, przepraszam, gdzie ja poszedłem? Gdzie to było? To było tutaj. Dobra, nieważne. Pójdziemy sobie do nowego miejsca, może tam jeszcze jakieś znajdziemy. O, to jest przyciąganie. Czemu ja tego nie podnosiłem? Aha, bo to się udało i... A nie, czyli to jednak otwiera wszystko absolutnie. Czy o co tu chodzi? Dobra, nie, teraz nie ogarniam, naprawdę. Autentycznie serio teraz nie ogarnąłem, co się stało. Czy to otwiera wszystko na całym levelu, czy nie? Bo jeśli tak, to jest zupełnie bez sensu. Bo równie dobrze mogliby dać 100% szansy na to, że otworzymy sobie wszystko. Dlaczego? Bo jakbym był zmotywowany, to nawet jakby był 1% szansy, to bym sobie stał w miejscu i otworzył wszystko i tak robił do skutku, nie? Ten skill. Aż mi się otworzy wszystko absolutnie, co jest możliwe. No i to jest piękne, podpalamy sobie wszystko, no i cześć. Idziemy. Na bossa. Soul Guardian. O Jezu, trzeba było poczekać, aż mi się zrespi, aż <gasps> Ile tego? Aż mi się zregenerują oczywiście moje skille. To by było przyjemnie całkiem. Szkoda, że nie poczekałem. Jezus, jak się teleportuje, skubaniec. Co on ma za taki, powiedzcie mi w ogóle. Dobra, krytyka dostał. Pięknie, Jezus Maria, jak on bije mocno. <gasps> Musimy pootwierać, bo nie dam rady. Dawać mi jakieś potiony tutaj, kurde! Nie wierzę, zginąłem! W taki głupi sposób. W 12 dungeonie zginęliśmy. Ja chciałem do tego potiona sobie przejść. 4 potiony na ekranie, a ja żadnego nie wziąłem. Jak można to zepsuć? A miałem tyle rzeczy, tyle przedmiotów miałem i niestety nic z tego nie wyszło. I słuchajcie, ja myślę, że ta seria Zagrajmy zostanie kontynuowana. I zostanie kontynuowana w taki sposób, że zagramy sobie barbarzyńcą, ale zagramy sobie od momentu, w którym zginęliśmy. Czyli zagramy po prostu, ja sobie to przejdę już prywatnie, myślę, nie będę was zanudzał drugi raz tym samym, choć wiem, że są losowo generowane te poziomy, ale zobaczymy się już w dungeonie 12, przed tym bossem. Także do usłyszenia, do zobaczenia, jak już tam się pojawimy. No dobrze, już jestem, tak się zapędziłem, że wylądowałem już na bossie, dlatego musiałem grę spauzować, ale wróćmy sobie do niej. Dobra, tak to wygląda, mamy tyle potionów, także myślę, że bez problemu większego powinniśmy sobie teraz, kurczę, dać tutaj radę, no ale zobaczymy, bo już boss raz nam pokazał, że potrafi nas załatwić, ale na szczęście nie tym razem. I czekam na... Ej, nie ma żadnych fantów? Co tu jest grane? Soul Orb, dobra, bierzemy sobie tego orba, nie wiem, co mi tam takiego dokładnie da. I 0. <laughs> A bardzo dużo, bardzo, bardzo mnie to przyspiesza naprawdę. Ej, ciebie muszę zabić jeszcze. Czemu ty żyłeś w ogóle jeszcze? No i tak właściwie to nic więcej tutaj już sobie już niestety nie zrobimy, nic więcej już tutaj nie podniosę. Ale myślę, że możemy się spokojnie teleportować do kolejnego miejsca. No i teraz trzeba jeszcze bardziej uważać po prostu na to wszystko, co tu się dzieje, co tu się znajduje, żebym nie zginął, bo znowu będę musiał tutaj dobiegać i to potrwa naprawdę <laughs> bardzo, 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 bardzo długo.
O Jezu, znowu muchy. Mam nadzieję, że tym razem jacyś nowi przeciwnicy też będą, a że te muchy to był tylko taki wypadek przy pracy, powiedzmy sobie. W ogóle zobaczcie, jakie ja mam tragiczne rzeczy, nie? Jak w ogóle ja jestem słabo tutaj rozwinięty, jeśli chodzi o moją postać. No, przedmioty kiepskie są, mało mam takich zielonych. Na tym etapie to no ostatnio lepiej to poszło, jak to nagrywałem. O dziwo. O dziwo podczas nagrywania wyszło lepiej niż grałem samemu. A, wiecie, przypadek. Co to za hydra? Pierwszy raz to widzę. Wow, fajnie to wyglądało. Dobra. 3 bonus damage. No myślę, że zamiast tego, że będzie mi kasy przyciągało, co będzie dobrym... Wow. Dobrym sposobem dla kogoś, kto po prostu no, zabija dużo przeciwników naraz i nie chce mu się zbierać wszystkiego, czyli dla lenia, no to bardziej mi się przydaje jednak obrona, która faktycznie coś mi tam chociaż zda i zwiększy moje szanse na to, że przeżyję, nie? O Boże, a jak to bije? Jak to bije mocno! O Jezu, jak to tłucze. Trzeba uważać na te hydry i to naprawdę wyjątkowo. Okej, już po was. Nie, jeszcze żyjecie, kurde. Ale prawie bym padł w tym miejscu po prostu. Się wbiłem w przeciwnika nieznanego mi zupełnie. Nie wiedziałem w ogóle, jakim atakiem dysponuję, a się na luzie wbiłem w taką grupę. No i teraz jeszcze, ja wiem, że nie mam najlepszego ekwipunku, więc tym bardziej powinienem uważać. Nie wiem, czemu ja tak w sumie się wbiłem, to było strasznie nieodpowiedzialne. No i dobra, tu mamy hydrę. No trudno, wbijamy się, no bo nie mamy innego wyjścia. Dobra, mamy potiona i coś tu jeszcze będzie na pewno zaraz. W sumie to nie, nic nie będzie. Słabo, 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 słabo. Dobrze, że to boss nie będzie teraz, bo to w ogóle by była tragedia jakaś. The Judgment? Aha, już się pojawił, czy to już chodzi? Nie, to już jest ostatni poziom, słuchajcie. Zapomniany, dobra, kostur. To już jest ostatni poziom. The Judgment to jest chyba ten przeciwnik, który się pojawia, kiedy nas ściga, tak mi się wydaje, nie jestem pewien w sumie. O Jezu, dobra, wbijamy się tutaj. Tragedia, tragedia. Czy mi się życie regeneruje? Czy ja mam jakieś itemy? Regeneruję, ale to nie jest tak szybko, że będę tutaj stać i czekać, aż mi się zregeneruje prawie 100 HP. No tam 80 coś z kawałkiem, tak, no 80, no równo w sumie. Więc wejdę sobie tutaj w te stwory wszystkie, no i zobaczymy. No mamy, dobra, potiony odzyskane, nie ma co marudzić, jest dobrze. Jest dobrze, powinienem to ugryźć, tylko muszę ostrożnie teraz grać. No giń, mucho, dobrze. No to już było w sumie niepotrzebne, bo to... Jak widzicie, tylko straciłem no jednego potiona teraz. I mam jeden znak, no i... O Jezu, tego to ja tak nie lubię, nie? On się tak pojawia randomowo.
O, tam są jakieś sklepy, no i tam musimy chyba podejść, słuchajcie. Nie, nie musimy tutaj podejść, no ale już podejdziemy. Jak się wbijam, no to całego. Aktywujemy sobie pułapki wszystkie. I co ja bym chciał? To mi da chyba jeden ataku. Tak, jeden bonus damage. Oko, okej, no i dobra, weźmiemy sobie ten jeden damage, to i tak jest lipa straszna, no ale jeśli to jest ostatni poziom, no to wolałbym być bardziej jednak przygotowany na walkę niż takie coś tam mieć, co mi w sumie nic by nie dawało. No, jedno obrażenia więcej to jest zawsze coś. I słuchajcie, mamy tak, mamy dwa potiony, mamy już miejsce finalne, wiemy, gdzie będziemy walczyć za chwilę. Spróbuję jeden myk zrobić, nie, nie będę tam wbijać się, bo to tylko szkoda mi. Dobra, wchodzimy. Ej, idzie naprawdę dobrze. Tak, no jeszcze potiony odzyskam, ale super to rozegrałem. Świetnie, naprawdę jestem zadowolony z siebie wyjątkowo. Pięknie. Spadaj, mucho. Nie mam czasu na taki... O Jezu, zaraz ten dojedzie. I jest Judgment. To jest chyba ostatni... To nie jest ten, co nas tam atakuje oczywiście na koniec, bo teraz już się zreflektowałem. Ale jak widzicie, to jest chyba ostatni boss. Także dotarliśmy do ostatniego, słuchajcie, bossa w tej grze. Znaczy, wydaje mi się, że on jest ostatnim bossem. Ja zakładałem, że to jest ostatni boss. Jak wam mówiłem, że dotarłem do ostatniego bossa w tej grze i na nim zginąłem. Jak ja tam kiedyś to o tym już wspominałem. Także miałem na myśli oczywiście tego tutaj. Przyjemniaczka. O Boże, jak to tłucze, zobaczcie. Jezus Maria. Dobrze, że jestem w stanie kilka jego pocisków sobie chociaż zblokować. Od czasu do czasu. Niestety. Masakra, co to potrafi? Dobra, wbijamy się tak i tyle. Rage na pewno nam się przyda. No i zdecydowanie. Dobra, jeszcze jeden potion mi został. Kurde, jak słabo, ja go nie zabiję, nie mam opcji na to, nie ma szans. Bierzemy więcej. No jasne, jeszcze obszarówki, lasery z oczu i milion ataków na raz. Dobra, ale połowę życia już mu zjechaliśmy praktycznie, więc to jest naprawdę coś. No ale co z tego w sumie? Oho, skoro ja już umieram. Zaraz. Jezu, jak ja bym tych potionów nie zauważył i bym je zobaczył po swojej śmierci ewentualnej, to by było straszne uczucie. Dobra, wbijamy się. Ej, może się uda. Ale by było super. Kurde! Aj, co to było? To było zupełnie bez sensu, bez skilla się wbić. Słuchajcie, zginęliśmy, wydaje mi się, że od ostatniego przeciwnika, ostatniego bossa w ogóle w tej grze. Nie będę teraz już ponownie próbował dotrzeć do tego miejsca, ponieważ wydaje mi się, że odcinek już trwa chyba ponad 20 minut, albo około 20 minut.
No a przy okazji nie mam za bardzo już teraz czasu, żeby tutaj starać się dobiec. Słuchajcie, miałem naprawdę beznadziejny ekwipunek, powiem to szczerze. To była słabizna, a udało mi się zjechać no całkiem sporo jego życia, myślę, jak na taki ekwipunek, jak na takie podejście, więc nie było tragedii. Myślę, że następnym razem, jak uda mi się do tego bossa dotrzeć, to już go zabijemy sobie bez większego problemu. Dajcie mi tylko znać, jeśli ktoś z was oczywiście wie i się orientuje, czy to był ostatni boss w tej grze, czy może ja się mylę, może tam dalej coś jeszcze jest. No i dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolejne podejście w Dungeon Soulsach, czy kończymy tę naprawdę miniserię Zagrajmy. Nawet nie wiem, czy to będzie nazwane jako Zagrajmy, bo to dwa odcinki były. Tak, dwa odcinki to były na 100%, także no zobaczymy, jak to po prostu będziecie uważali, jak to tam sobie nazwiemy i czy będziemy to kontynuowali. Ja myślę, że raz na jakiś czas będę do tej gry wracał, ponieważ naprawdę bardzo Dungeon Soulsy przypadły mi do gustu. Widzę, że wam też również po oczywiście ocenach wszystkich i szczerze mówiąc, będę sobie chyba nagrywał raz na jakiś czas jakiś materiał, kiedy wyjdzie jakiś update, a przy okazji na streamach sobie od czasu do czasu pogramy jakąś pewnie różną klasą, żeby ogarnąć być może coś innego, bardziej mi przypadnie do gustu niż barbarzyńca. Na ten moment nie, no ale warto próbować oczywiście. Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do oceny, no i do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, pa pa!